Hejka, mam na imię Hania i to jest kilka faktów o mnie. Pierwsze, nie mam ani kuzynów, ani kuzynek. To jest trochę dziwne, bo jeszcze nie wiedziałam takich <laughs> ludzi jak ja i mój brat. A no to jest po prostu, że moja mama nie ma ani brata, ani siostry, a mój tata ma brata, który nie ma dzieci. No przykro mi, że nie mam kuzynek i kuzen, kuzynów, kuzynów. Ale no ja mam brata, więc wszystko jest okej. A drugie, mam bilet na koncert Conana Graya. To jest jeden z moich ulubionych piosenkarzy i po prostu, no... Ale nie mam ten Golden Circle, bo po prostu mój telefon się zepsuł i straciłam ten bilet, nie zmogłam go kupić. Mm. Ale mam ten trochę tańszy, no też. No nie jestem z Krakowa, trzeba <laughs> będzie jeszcze przyjechać tam, ale mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie. Trzeci fakt, nawet nie wiem, bo myślałam tylko dwa. No, trzeci fakt jest, że mam siedemnaście lat i jestem studentką na uniwersytecie. Bo jestem z Białorusi i skończyłam szkołę w siedemnaście lat. My mamy jedenaście lat w szkole i poszłam do szkoły w wieku sześciu lat. A też jeszcze ciekawy fakt jest taki, że um, moja data urodzin jest jakby dziesięć, no, nul, zero, dziesięć, zero, cztery, dwadzieścia, zero, osiem. I jakby jeśli um, tysiąc cztery razy dwa, to będzie dwa tysiące osiem. Jakby tysiąc cztery, no to dziesiątego kwietnia. No jakby zrozumiałe jest, tak? <laughs> No trochę dziwny fakt, ale mi się moja data urodzin podoba, bo jest taka trochę, no ciekawa. No a więc to wszystko na dzisiaj, bo mam jeden procent na telefonie. E, dzięki za uwagę i piszcie swoje fakty o sobie. Love you all, bye!